Rozdział siedemdziesiąty dziewiąty. Poland Trip trzy. Przystanek ósmy. Przelotem w Gdańsku. Byłem już na peronie stacji Gdańsk Główny, stacji, którą jako tako już ogarniałem. W końcu rok temu rozbijałem się po Gdańsku prawie tydzień, a przez ten czas przynajmniej kilkanaście razy przechodziłem przez niego albo zaczynałem, względnie kończyłem na nim kursy trójmiejską S K M-ką. Tym razem jednak S K M-ka nie była mi do niczego potrzebna. O wiele bardziej przydała mi się przechowalnia bagażu. Mają tam trochę kosmiczny cennik, ale widmo rozbijania się po Gdańsku z dużym jednak ważącym ładnych kilka kilogramów bagażu spowodowało, że jednak zarobili te piętnaście zeta. Zanim jeszcze wsiadłem w ósemkę, tramwaj, który w Gdańsku kursuje z Jelitkowa na Stogi, czyli z jednej plaży na drugą, trzeba było dać zarobić trzynaście zeta gdańskiemu M P K. Zaopatrzony w bilet wbiłem się w pierwszą ósemkę, jaka przyjechała, z której wysiadłem sobie na przystanku Opera Bałtycka. Przystanek, którego zapowiedź M P K Gdańsk zmałpowało od M P K Wrocław i jego zapowiedzi na przystanku Arkady Kapitol. Albo odwrotnie. Tak czy inaczej, o ile gdańska wersja artystyczna zapowiedzi tego przystanku nawet mi się podoba, bo brzmi ona jakby gościu, który to nagrywał, był w trakcie czynności łóżkowej i nie chodzi mi tutaj o sen, o tyle już wrocławskie wykonanie nazwy przystanku Arkady Kapitol powoduje u mnie odruch bardzo delikatnie to nazywając alergiczny. Więc jak tylko mogę, jadę trasą połowę dłuższą, aby tylko ominąć to miejsce i nie musieć słuchać tego badziewia. A jeśli już muszę tamtędy przejechać, bo na przykład się gdzieś śpieszę, to dwa, trzy przystanki wcześniej wyciągam słuchawki i włączam sobie na nich najgłośniej, jak tylko potrafi mój Alcatel, kawałek Metalliki Master of Puppets. Wróćmy może jednak do gdańskiego przystanku Opera Bałtycka, na którym wysiadłem. Powodem tego jest fakt, że obok owej opery stoi sobie Multikino, które od sporego kawałka czasu ma bardzo przyzwoitą cenę za wejście na film. piętnaście złotych bez względu na to, czy akurat jest środa, czy niedziela, godzina dziesiąta, czy dwudziesta pierwsza. Cena to jeszcze nie wszystko, musi być jeszcze do tego coś ciekawego w repertuarze, a tym czymś była wtedy szósta część serii Mission Impossible o podtytule Fallout. Film trwał dwie i pół godziny, lecz w tych konkretnych okolicznościach było to bardziej zaletą niż wadą. Samemu filmowi daje w mojej skali mocne siedem na dziesięć, a fakt, że trwał tyle ile trwał, było to o tyle plusem, że mój Flix do Wrocławia odjeżdża dopiero o dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć, więc ponieważ była jeszcze młoda godzina, zważywszy na ilość czasu, jaka pozostała do odjazdu, można było spokojnie pojechać dalej na pętlę, czyli na Jelitkowo.
A dalej kierunek plaża na Jelitkowie. Po drodze zahaczyło się o jakiś sklep i tam poczyniło się zapasy Pepsi. W końcu jest przede mną noc jazdy, a jutro dość ambitne plany o mocnym zabarwieniu youtuberskim. Na plaży posiedziało się mniej więcej do dwudziestej trzydzieści, trzaskając przy okazji timelapsa. Nie byłbym sobą, jakbym tego nie zrobił. Można byłoby posiedzieć tam przynajmniej z godzinkę dłużej, lecz nie pozwalała na to godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć, o której zamykają na dworcu przechowalnię, w której leży i czeka na mnie mój duży bagaż. Byłoby przynajmniej przesrane, jakby mi ją tam zamknęli. Więc aby uniknąć takiego scenariusza, byłem na dworcu i odebrałem ją już o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Pozostałe niespełna dwie godziny spędziłem w McDonaldzie na dworcu. Co by o McDonaldzie nie mówić, jest to stosunkowo tanie, ciepłe i bezpieczne miejsce, żeby przechować się w obcym mieście. No może troszeczkę mniej obcym niż rok temu, ale jednak obcym. Wyszedłem z Maka w okolicach dwudziestej trzeciej piętnaście, pół godziny przed planowanym odjazdem Flixa, chociaż tym razem był to czerwony autokar, tylko już bez loga Polski Bus, a jeszcze nie przemalowany na Flixa. Flixa, który jakąś godzinę po odjeździe z Gdańska miał przymusowy postój na autostradzie gdzieś na wysokości Tczewa. Powodem coś około dwugodzinnego postoju była złapana guma. Mniej więcej w połowie tych dwóch godzin ja, chyba wszyscy pasażerowie tego kursu, dostali es em es a informującego o opóźnieniu z powodów technicznych. Fajnie, że Flixbus informuje o tym pasażerów czekających na niego w Bydgoszczy, Poznaniu i Lesznie i Wrocławiu, ale po co wysyłać es em es a informującego o opóźnieniu pasażerom, którzy siedzą w autobusie i sami widzą, że autobus stoi zamiast jechać? Nie wiem, ile mam w tym racji, ale podejrzewam, że komuś nie chciało się o pierwszej trzydzieści w nocy sprawdzać w jakimś systemie komputerowym, którzy pasażerowie wsiedli w Gdańsku, a którzy czekają gdzieś na trasie, więc... Ktoś kliknął w systemie wyślij do wszystkich i ma spokój, może iść dalej w kimę, która została przerwana przez telefon od kierowcy. Gdy już w końcu ruszyliśmy w dalszą drogę, kierowca robił co się dało, żeby zminimalizować rozmiary spóźnienia i na przystankach, na przykład w Poznaniu, nie było postoju po pół godziny, jak to potrafi mieć na tym dworcu miejsce, tylko wysadzić ludzi wysiadających, dać im ich bagaże, szybciorem odprawić wsiadających i... ogień na kolejny przystanek. I tak we Wrocławiu, gdzie wysiadłem, spóźnienie wynosiło już tylko godzinkę, więc już bez tragedii jak na przygodę na trasie. Flix pojechał w drogę na przystanek końcowy w Pradze, a ja wsiadłem sobie w autobus dziewięćset P, bo taki akurat podjechał celem podjechania na Plac Dominikański. Stamtąd poszedłem już sobie z buta do rynku, gdzie wyszedłem sobie na pierwsze piętro kamienicy Rynek osiemnaście. Celem wzięcia klucza do apartamentu, w którym będę kręcił swoją wersję Dnia Świra, ale o tym już w kolejnym rozdziale.